Cześć wszystkim, z tej strony Deuter, a to jest Heavy Metal F A K dwa i w tym odcinku mam chyba zamiar skończyć serię. Nie zwlekajmy. Chodźmy się podenerwować. Podenerwuj się ze mną. No chyba, chyba śnisz, że będę cię chciał zabijać. Naprawdę chyba śnisz. Że gra będzie mi kazała cię zabić, no. Yy, where is są jabłka? Jabłka, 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 jabłka. Jakaś amunicja bezużyteczna. Really, sama amunicja. Nie fajnie. Normalnie bardzo źle. Źle to stworzyli moim zdaniem. Powinna to być jakaś ten... Ale dobra, jakoś to przeżyjemy. Chodźmy do wody. I poczekajmy, aż przyjdzie do nas. Kurwa, no. Znowu będę przeklinał. A co tam? Aha, zginiemy? Nie? Wow. No chodź tutaj. Ty leszczu jeden. O nie, o nie, ja wiem, co teraz będzie. Oni, te, oni są takimi jakby głównymi potworami na końcu, że tak powiem. Te spinery pieprzone. Yy, oni ich będzie masa, masa, naprawdę będzie ich masa. Ja chyba myślę nad po prostu ściągnięciem sobie jakiegoś trainera, który będzie mi dodawał życie. I na przykład jak będą właśnie takie sytuacje typu, że twórcy nie pomyśleli o swoim życiu, pieprz się. No to po prostu trainer on i full health, czy coś w tym stylu, bo to jest naprawdę... To tak strasznie marnuje czas. To jest taka po prostu marnowaczka czasu, no. Kurwa, no właśnie o tym mówiłem. Pierdolę, trainera ściągam chyba. Gdyby nie mógł otworzyć po prostu tych pieprzonych drzwi, jakby mi po prostu twórcy chcieli na swój zrobić, tak a. Naprawdę nie chcesz mi otworzyć te drzwi? Naprawdę. To muszę go zabić sposobem starożytnych Inków, czyli osłaniam się tarczą i wymiana ciosów. Okej, całkiem to spoko nam idzie. Okej, okej. Całkiem duży D P S mu jedziemy. Okej, okej. Spoko jest. Pff, niestety się zginąłem. On musiał sparować ten debil jeden.
Ech, szkoda, że tu nie ma na przykład leveli, na przykład, żeby był taki perk typu zawsze odpowiadaj normalnie na ataki, a nie, że jakoś, kurde, nie wiem, podnosisz sobie rękę. Odsłaniając się tym samym. Czasami nie dziwne, że loadingi są dłuższe od innych, no. To jest takie, że na przykład wczytuję parę razy tą samą grę, a na przykład jeden jest z tych dłuższych. No. Okej, zgiń. Zgiń, pedale, jeden. Jaka to frustrująca jest gra po prostu. Most frustrating game in the world. Most annoying game in the world. Bardziej bym powiedział. No i ten pedał jakoś... Powiem tak. Owy przeciwnik ma... Yy, ogólnie wygląda fajnie, tak? Ale... Ale jego ataki są po prostu... I w ogóle on, on cały jest O P. Albo może nie tyle co O P, tylko po prostu twórcy nie dali w ogóle życia. To jest tak jakby kraj, który... No bo nie ma ziemi, nie ma gdzie sadzić kwiatów, to nie będziemy dawać życia, bo skąd by miała być jabłka? Tak jakby nie wiem. Denerwuje mnie to po prostu. Ja mam pomysł, żebyście się nie nudzili. O, zrobię tak. I poczytam wam książkę jakąś. Okej. Load. Halo? Za słuchawką w dło- ze słuchawką w dłoni usiadłem na kanapie w pokoju Floryda. Serce ciężko biło mi w piersi. Każdy odbyt w życiu. Kilka takich rozmów. Nie, nieważne. Yy, Okej, całkiem dobrze nam idzie. Zgiń. Po prostu zgiń. Będę się cieszył, jak zginiesz. Nawet i pójdę szampana kupić, no. Naprawdę. W porządku, powiedziałem. Przyjąłem to do wiadomości. Dobrze, przejdźmy do sprawy twojego odczytu. Ciekawe, czy ktoś skojarzy, co czytam. A jakby ktoś skojarzył, no to gracy, gracy, gracy. Ale to w takim krótkim fragmencie, no... Yy, nie da się skojarzyć. Skurwysynu głupi. Naprawdę to jest bardzo złe. Ja cię pierdolę. Oby mi się ogień w mieczu nie skończył. To jest po prostu...
Zgiń wreszcie, no. Patrzcie, patrzcie, ile ja w niego wpakowałem strzałów, no. To on jest po prostu tak, jakby miał tyle życia, ile ja. A to jest niemożliwe, bo to było głupie jak but. Już bym dawno na tyle strzałów padł. Debil. Nareszcie! Kurde, no. Ej, jabłuszko zostawił, może podniesiesz i zjesz, debilko. Hmm. Dobra. Nie możemy już się... No nie możemy po to jabłko pójść. Oczywiście mamy jakieś jeden procent H P, bo to... No to tyle to jest na sto procent. Tak. Jakaś oczywiście. Okej, okej. Wiem co to jest. Wiem co to jest. Yy, tam mamy pana, który w nas strzela, tak? I musi, warto by było go na początku wyeliminować po prostu, ładniutko. Jakim sposobem się spytacie, tak? Jeszcze duchów, duchy wrzucili? Pewnie. Pewnie. Czemu nie? Żryj ty, debilu. Okej, zgiń wreszcie może, co? Bardzo bym się cieszył. To prawie jak prezent urodzinowy. Okej. Dobra, wyciągamy miecz elektryczny. Zjemy jabłuszka. Idziemy tu. Weźmiemy trochę tutaj tych śmieci, które w ogóle... Po co w ogóle nam tu dają tak wodę, tak się zastanawiam. Jakby nie mogli na przykład dać kałuży i koło tego jabłek. To by było najlepsze, co mogłoby być, a nie jakieś. I tutaj mamy pewien fragment, który jest naprawdę dziwny. I to na przykład teraz byśmy biegli, ale tak naprawdę nie. Musimy poczekać, bo to jest naprawdę jest na styk. O, rzeczywiście, oczywiście ptaki dali, no. Tak. Yy, coś czuję, że nie dobiegnę, bo za wcześnie, znaczy za późno zacząłem biec. Skacz! Jest! Udało mi się! To jest bardzo trudne, nigdy mi się to za pierwszym razem nie udało. Ło, brzydko.
This will restore my
Pieprzę, już, już piję po prostu. Bo ja nie będę się denerwował po prostu, no tak powiem. O, jak dziękuję ci bardzo. W ogóle mam bardzo dużo broni, których w ogóle nie używam. Takie nie wiem. Nie wiem czemu. Okej, to jest tutaj. Oczywiście tu się pojawi dwóch kręciołków, bo... Bo tak, ale dobrze, że tu jest życie niedaleko, więc... Więc spokojnie. Nie będzie aż tak źle.
Znaczy będzie źle, ale nie będzie jakoś tak uber źle. O, widzimy, już jeden się pojawił. No chodź tutaj, chodź, chętnie ci oklepię ryj. Za te wszystkie moje męki. Zgiń wreszcie. Bardzo bym chciał. On syn się od razu pojawił. Jego kolega pewnie, brat, siostra, nie wiem, ktokolwiek. I tutaj mamy właśnie to, o czym mówiłem. Czyli coś, co nam bardzo pomoże. Tak, tak, tak. O, dzięki, że mi zabijesz go w ogóle. Doceniam, doceniam twoje starania, pom-, pom-, ale fajnie by było, gdybyś umarł po prostu. Yy, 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 yy. Tutaj w takich sytuacjach doceniam magiczne ściany w grach. Znaczy niewidzialne ściany w grach. Chociaż dobra, to akurat może mogę jeszcze ścierpieć, no. Źle się ustawiłem. Tak można powiedzieć, że trochę tracę życie, tak? Ale to spokojnie, to zaraz tam po drugiej stronie też jest takie bagienko z życiem, więc... Więc giń, dobrze. Okej, wszystko under control, akurat ten fragment nie był aż taki zły jak reszta z tych głupich tych. Podejdziemy sobie na prawo, zbierzemy żytko, wszystko będzie spoko. Hop, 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 hop. Ale mi się zdenerwował, gdyby na przykład to się nie nagrało, o jest. Bo ogółem już miałem nagrywać to raz, ale właśnie nie nagrało mi się. Okej. O, fajny, fajny efekt, bardzo mi się podoba. Plus. To jest na plus. O, tych mogę zabić, bo wreszcie będą mógł się wyżyć na czymś. Dawać bazukę mi. Szybko, szybko. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. O, właśnie o tak. Przy tym jak gładko nie poszło z nimi. <gasps> On jeszcze żyje, on jeszcze dycha, on jeszcze egzystuje. Okej, już nie powinien. Dokładnie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Nie płaczę za nim. Pójdźmy na prawo, bo to taki szczęśliwy kierunek. Tak bynajmniej mi się wydaje, choć pewnie do tego samego miejsca prowadzi, ale co tam. Na prawo zawsze jakoś bezpiecznie się wydaje. Okej, oczywiście mamy tutaj dwóch tych panów, którzy y, proszą się o wklep. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie starczy mi na nich chyba amunicji. Pięć, sześć, siedem. Już nie mam, niestety. Tego będę musiał dokończyć z czegoś innego, typu na przykład tego.
Żryj to, no. Dziękuję. Dziękuję, zapraszam ponownie. Jak widzimy, woda, zapis. I kolejny level. Oła. Co to jest? Co to jest? To jeszcze nie jest końcowa scena. A, to już jest. Czy to jeszcze nie jest? Bo nie wiem. To chyba już będzie. Okej, omijam fontanny. Tak, to jest już końcowa sceneria, więc zostawię to oczywiście na następny odcinek, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Cześć, do następnego razu.